Wymiana łącznika stabilizatora w Outlanderze dwójce. Powiem tak. Wiadomo, samochód w górę, zabezpieczyć. To będzie o ten element wymieniany. Dostęp do niego jest bardzo prosty, ponieważ wiadomo, że są zapieczone śruby. Trzeba było tu włożyć sobie gwiazdeczkę, zablokować, odkręcać. Psikanie nic nie pomaga, podgrzewanie, może bym miał spiralę do podgrzewania nakrętek same, to może by to puściło fajnie. Natomiast nie mam, mam tylko zwykły palnik i to gazowy, więc mało co to daje. Bardzo prosta metoda, bardzo szybka, bez męczenia się, bez pocenia. W pierwszej kolejności upewnijmy się, że część, którą będziemy wymieniać, to jest na pewno ta część, bo po tej wymianie to już nie ma powrotu. Proszę Państwa, główne narzędzie, szlifiera. Tniemy. Tniemy tutaj z tyłu, od razu przy mocowaniu. Tak samo tniemy dół. Widzimy się po cięciu i bardzo łatwo, delikatnie przykładamy. Samo odejdzie. Widzimy się po. Na razie. Nie minęło nawet minuta. Pięknie odpadła nakręteczka. Część pierwsza jest odcięta. Tam nic nam nie blokuje. Możemy sobie lekko odgiąć. I teraz tniemy. O, już pokazuję. Tniemy tutaj z tej strony. Nie tam. Bo nie będzie dojścia, tylko tutaj po tym. No to widzimy się później. I teraz dobry przykład właśnie, jak mówiłem, że tniemy po samym tym, ponieważ odciąłem, tu mi się nawet urwało. I jak widzicie, zrobimy tak. Zostało, całe mocowanie zostało, więc nic tam to nie dało, oprócz tego, że nam odpadł główny wahacz, znaczy stabilizator cały odpadł. No i trzeba poprawki jeszcze raz ciąć, centralnie pod tym, na razie. Zdemontowane całkowicie, leży sobie na boku. Właśnie to, co mówiłem, żeby brać, uważać, bo o, jak widzicie, zrobiła się podkładeczka i musiałem drugi raz ciąć. Więc dlatego tnijcie po samym elemencie, przeszlifujecie go od razu, nic się nie dzieje. Dobra, teraz montuję, za chwilę będzie pokazane, jak zamontowany będzie. Łącznik zamontowany. W moim przypadku to były dwie nakrętki 17. Przełożony, nie trzeba nic naginać, łatwo sam wchodzi, nic się nie odkształca. Przykręcić z siłą, nie wiem jaką, ręczną, jak każdego chłopa, nie baby w rurkach. No i tak jest wymienione. No, łączniczek, zobaczymy, czy to faktycznie to było.